Siemka! Chciałabym Was poinformować o tym, że jutro wyjeżdżam na obóz wokalny, jakby ktoś chciał wiedzieć. Może się przy okazji czegoś poduczę. I nie będzie mnie prawie dwa tygodnie, czyli dokładnie y, od ósmego do dziewiętnastego lipca. I raczej wątpię, żeby się pojawiły nowe filmiki, ale jak wrócę z obozu, to postaram się coś wstawić. Więc y, to tyle Wam chciałam powiedzieć, żebyście się nie martwili, że mnie długo nie ma. Tak, dwa tygodnie to długo na pewno. <laughs> Po prostu jak ktoś by chciał ze mną nagrać dubbing, to chciałam po prostu in- poinformować te osoby, że po prostu mnie nie będzie, żebym mogła się udzielić, nagrać i tak dalej. No i do zobaczenia! I miłych, bezpiecznych wakacji Wam też życzę tak przy okazji. Pa, pa!